Oto jest miasto Luktown, które właśnie świeci sobie w nocy, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Cities Skylines właśnie z naszym miastem Luktown. Oczywiście domyślać się już można, co będziemy robili w tym odcinku. Księżyc świeci, czego nie widziałem jeszcze w tej grze, widocznie dodali ten księżyc niedawno, albo ja po prostu nie zwracałem na niego uwagi, ale nasze miasto prześlicznie wygląda w nocy. Czyż nieprawda? Zachwycam się tym praktycznie przez cały czas, ale w tym odcinku zajmiemy się dodatkowym, no patrzcie, jak pięknie lotnisko pracuje. Tak, w tym odcinku zajmiemy się dodatkowo jeszcze uzupełnianiem całej tej strefy tutaj oraz dodatkowo zasiedlimy sobie nową strefę mieszkalną, oczywiście w nowym mieście. Mamy jakieś dziwne minusy, jeżeli chodzi o gotówkę, ale spada to czasem, czasem idzie do góry. Nie wiem konkretnie, na co wydajemy te pieniądze, ale może sobie od razu cały budżet zobaczymy. Jak widać, sto pięć procent na śmieci i trochę to byłoby jedyną rzeczą, która sprawia, że są jakieś problemy. Nie mam zielonego pojęcia, w czym może być tutaj problem. Dajmy dziewięćdziesiąt pięć procent, jeżeli chodzi o wywóz śmieci za dnia, ponieważ mieszkańcy troszeczkę skarżą się, że jest jednak z tym problem. Dodatkowo tutaj firmy, jak widzicie, krzyczą, że brak wystarczającej liczby mieszkańców. Ruch na drogach jest przeogromny, co chwilę ktoś tutaj jeździ. Natomiast my musimy zwiększyć w miarę możliwości strefy mieszkalne oraz strefy turystyczne, tak by mogło się coraz więcej turystów tutaj w naszym Luktown zagnieżdżać. Na początek oczywiście powiększymy sobie ten cały Luktours, który tutaj posiadamy, do samego końca. Jakiś Luk Hills sobie zrobimy tutaj, bo tam jest bardzo duże zawyżenie całego terenu. Natomiast trzeba jeszcze wymyśleć, co możemy zrobić w tym miejscu tutaj, bo jak widzicie, jest bardzo dużo niezagospodarowanej przestrzeni i w miarę możliwości na lajwidłach postaramy się coś tutaj wymyślić, bo póki co ja nie mam żadnego pomysłu, co można byłoby tutaj zbudować. Natomiast zacznijmy oczywiście od budowy dodatkowych miejsc tutaj turystycznych w tej przestrzeni, jakieś drogi i inne tego typu rzeczy. I zaraz szybko wrócimy do osiedlania się nowych mieszkańców w naszym mieście. Jak możecie Państwo zauważyć, dominuje tutaj droga z pasem zieleni, czy drzewkami, czy jakoś tak. Tak więc podtrzymamy tą tradycję i stworzymy sobie kilka takich skrzyżowań tutaj właśnie z taką drogą. Jeżeli zaczną się robić z tego powodu korki, że taka droga, a nie inna tutaj jest, to najprawdopodobniej podarujemy sobie to rozwiązanie i zajmiemy się czymś innym. Natomiast jak widzicie, tutaj lądują samoloty, więc postaramy się na prosto tej całej tutaj lądow-, lądowej, kurde... Ojej, tutaj widać, że dziura jest niezła.
Postaramy się tutaj na tym lotnisku, na, na środek tak zrobić drogę, bo samochody sobie mogą przejeżdżać, ale domów niech nie budują, bo to może się źle skończyć, zresztą sami zobaczcie. Chyba moglibyśmy tu budynek zusu postawić, bo może przynajmniej coś by w niego uderzyło, albo jakieś inne centrum nauki. Jeżeli chodzi o... O, patrzcie, jakie zyski się zrobiły. czterdzieści pięć tysięcy od razu za dnia, tak więc noc trochę stratna, zaowocowała fajny dzień. Hotel, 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 hotel i każdy coraz wyższy od kolejnego. Tak, ludzie się budują. Trochę wyrównaliśmy ziemię, jeżeli o to chodzi, ale jak widzicie stopniowo ona tutaj spada, tak więc mamy takie schodki. Bardzo ciekawe urozmaicenie terenu. Mi się wydaje, że możemy to tak zostawić. Teraz tak, przydałoby się porobić trochę parków, bo nie zrobimy tutaj takiej typowo dzielnicy, no same takie rzeczy, że, że wiecie, no jakieś takie, o, parki takie. Sama budow- same budowle to zły pomysł. Myślę, że urozmaicenie w formacie parków byłoby bardzo fajne. Ogrody botaniczne i inne tego typu rzeczy mile widziane. Natomiast myślę, że możemy takie rzeczy też i poustawiać tutaj. Park cztery na cztery w tym miejscu. Czemu by nie? Ludzie się bardzo cieszą z tego powodu, a ja przy okazji mam zajętą tutaj zagospodarowaną przestrzeń. Dlatego moja propozycja jest następująca. Zrobimy tak. Ponieważ tutaj jest zbyt dużo skrzyżowań, wpadłem na pomysł, że można byłoby tą drogę trochę zmienić. Chodzi o to, że chociaż nie, zobaczcie, wygląda soczyście, te drzewa i to wszystko. Ja bym to zostawił, naprawdę. W sumie bym naprawdę tak zrobił, że o, tutaj połączymy tą drogę. Przecież to pasuje jak ulał, zobaczcie sami. Akurat. Chociaż nie, tutaj jest zbyt, zbyt bardzo, nie, dobra, to zróbmy tak, o. Zróbmy tak, wyburzmy to, jeszcze raz postawmy. Pasuje jak ulał wszystko do siebie. Możemy te drogi tutaj połączyć. Natomiast jeżeli okaże się, że to będzie problem i że będą korki, zaczną się jakieś wytwarzać, to damy sobie z tym spokój. Czy ja nie zrobiłem tutaj raz, dwa... Chyba jest równo, ale ja wolę na wszelki wypadek jeszcze raz to zbudować. Jeżeli okaże się właśnie, że będą jakieś korki, komplikacje z tego powodu, że tyle tutaj skrzyżowań jest, to najprawdopodobniej troszeczkę zmienimy sobie system działania tych dróg, ale na razie, jak widać, wygląda to w taki sposób. I nie wygląda to źle, nawet ta ładna dróżka prezentuje się w tym miejscu bardzo soczyście. Dlatego, żeby to jeszcze podtrzymać, zróbmy sobie tutaj jeszcze przejazdy w taki sposób, żeby komunikacja między tymi strefami była również ułatwiona. Tak więc jest i droga. Taka, taka niech sobie będzie. O, ładne skręty z sygnalizacją świetlną, niechaj sobie żyją i niech się cieszą. Oraz dodatkowo możemy jeszcze to upiększyć w formie kolejnego parku, tak żeby zajął, o, ten jest bardzo duży, może ten jest za duży, może taki park, który zająłby tak, o właśnie, całą przestrzeń tutaj tego przejazdu. Park oczywiście można przenieść, jeżeli okaże się, że stoi w złym miejscu. Natomiast ten ma taką wielkość, że musi tak już zostać.
Tak więc park mamy za sobą. Narzekają, że w parku nie ma prądu. To jest smutne strasznie, naprawdę. Myślę, że nie będzie wam teraz zbytnio potrzebny. I tak właśnie, tak co drugą jakby krateczkę można by sobie rzucić taki park. Wygląda to bardzo sympatycznie. Mnie się podoba. Nie wiem jak państwu, ale tutaj wyrównać można jeszcze tylko tą drogę i będzie bardzo dobrze. O, sami zobaczcie. Czyż nie wygląda to wspaniale? Moim zdaniem tak. Dlatego myślę, możemy sobie to w tym momencie zostawić i przejść dalej do montażu tutaj stref takich, no hotelowo, nie wiem, czy tutaj walić jakieś duże strefy mieszkalne? Niby można, z tej strony strefy mieszkalne i potem jakiś taki ogruby tutaj przemysł, handel czy coś takiego. Więc tu narzekają, że jest zbyt duży hałas. Podejrzewam, że mieszkańcy chorują. O, to nie jest hałas, a patrzcie, chorują. Wychodzi na to, że jeżeli chodzi o, no tak, wypadałoby zbudować tutaj troszeczkę centrum medyczne, takie przeróżne centra medyczne. Dlatego może jeszcze poszerzymy tą poszerzoną drogę, pociągniemy sobie do góry. Myślę, że dotąd byłoby bardzo dobrze. I co tutaj? Co tutaj? Myślę, że tak. Wypadałoby zrobić skręt, więc możemy to pociągnąć w tę stronę. Aczkolwiek tutaj... O, tak będzie dobrze. Tak zrobić... O nie, to było zbyt daleko, dlatego to sobie musimy podarować. Trochę do góry, ale nie jednokierunkową. Jeszcze. Być może, o, tak już wiemy mniej więcej dokąd to ma iść, więc tutaj krateczkę usuniemy. Damy to do góry. O, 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 o. I teraz, no nie połączymy tego, co prawda, ale gdy to cofniemy, już łączenie nam się powiedzie. Więc droga zrobiona. No nie należy do najbardziej prostych. Być może będziemy to korygować, ale na razie wygląda sympatycznie. Mi się zdaje, że zachowanie naturalnego tutaj... Może trochę do góry to wszystko, czekajcie. Zróbmy sobie taką, o, do góry, o, trochę za mało ziemi, ale wyrównane. Tu jeszcze mamy możliwość, to jest łagodzenie terenu, tak? To było to. Dobrze, a tu jest wyrównanie terenu. No niby można wyrównać tą ziemię, ale ona zaś w dół będzie szła. To mi się nie podoba w takim razie. No chociaż wyrównanie tego w dół, taka nizina tutaj, też dobra rzecz. Przynajmniej będzie na pewno ziemia równiejsza niż była. Tu trochę do góry pójdzie, tam trochę w dół i będzie to lepiej wyglądać. Tak więc jeszcze zanim zaczniemy o... Chyba będzie dobrze. Tutaj taki mały spad jest. Nie wiem, jak oni się tu wybudują, ale bardzo mi się ta okolica podoba. Mi się wydaje, że na wczasy można byłoby tu przyjechać. Narzekają na brak prądu i brak wody, więc powinniśmy właśnie zająć się w tym momencie takimi rzeczami, jak woda i prąd, dlatego pociągnijmy to do samego końca i tutaj również do samego końca.
Dokładnie tak. I teraz połączymy to jedno z drugim, o może takim długim, o tutaj tak i będzie ładnie wszystko iść. O, w końcu ta kanaliza została połączona. Wszyscy będą zadowoleni. Pełny przepływ, pełna wydajność. Bardzo dobrze. Natomiast tutaj oczywiście sytuacja tak samo wygląda. Musimy wodę pociągnąć aż dotąd, ponieważ mieszkańcy i przeróżni turyści, którzy tutaj przybywają, narzekają na brak wody. Jest również problem z prądem, ale to oczywiście rozwiąże się lada moment, gdy już tylko rozbudują się tutaj nowe strefy. Powiedzmy na przykład w tym miejscu nowe strefy mieszkalne, tutaj być może strefy wypoczynkowe, ale mniejsze. No i co? Tutaj również strefy mieszkalne, czyli tak pół na pół zrobiliśmy. Będą mogli wykupić ziemię, która będzie wysokiej wartości, ale i również będą mogli skorzystać z usług turystycznych, które się tu rozwijają. Zobaczcie, jak prąd w tym momencie brnie coraz wyżej, dzięki czemu będziemy mogli dostarczyć go aż na samą górę. Teraz jeżeli chodzi o tę sprawę typu straż pożarna, bo zobaczcie, ile drzew w zagrożeniu tutaj jest. <laughs> Straszne, smutne i okropne, ale niestety musimy zadbać o to, by nasi mieszkańcy bądź osoby, które będą przebywać tutaj na wczasach, były zadowolone z warunków w mieście Luktown. Dlatego tak. Oczywiście remiza. Obok wielki szpital. O. Doskonale. I teraz obok tego można jeszcze sypnąć krematorium dla zmarlaków. <laughs> Co tak naprawdę zrobimy? Straż pożarna. Może jakaś szkoła, bo edukacja widać też kuleje tutaj lekko. Dokładnie tak, edukacja by się przydała. To może tak, koło lotniska szkoła, będzie im bardzo wygodnie się uczyć. Obok szkoła średnia. No i uniwersytet również obok. To byłby chyba jeden z najlepszych uniwersytetów. O, może od razu zróbmy tutaj high school, kurde. O, jest Community High School. No i funkcjonuje. I to można tutaj zagospodarować wolną przestrzeń na kolejne hotele, biurowce i tak dalej. Zobaczcie, taka druga część miasta, taka bardziej nastawiona na turystykę, ale funkcjonuje. Teraz tak, mówiłem o wywozie zwłoczków, czyli te wszystkie krematoria, raczej nie koło lotniska, bo to się może źle skończyć. W sensie, no, przylatujesz do Luktown, patrzysz, pierwsze co widzisz, krematorium. Mówisz, aha, no to fajne miasto zmarlaków pewno, czy coś takiego. Tak więc może krematorium ustawmy gdzieś tutaj. Czy będą mieli dostęp tam na samą górę? No słaby, ale będą. To może, ponieważ tam jest krematorium, to może rzeczywiście koło szpitala. Już niech będzie na rogu. O, narzekają na prąd. My i wam go dostarczymy za chwileczkę. Zaraz wam go dostarczymy. Myślę, że na razie taką metodą tutaj się połączycie. A reszta...
Pozostaje w ten sposób po- połączenia. To chyba się nie połączy tak łatwo. Ale możemy to zrobić tak i tak. I już jest prąd w tym miejscu. Tutaj już nie narzekają na dostarczenie prądu. Poczekamy, aż budynki się rozbudują i również prąd dostarczymy. Zobaczcie, automatycznie to, że już jest prąd, ludzie przekazują sobie informacje i zaczynają budować budynki, dzięki czemu powstaje ich więcej. Tak więc tak. Są krematoria, są szpitale, ale i również jest remiza tak strażacka, ale brakuje komisariatu. To jest bardzo ważne. Komisariat policji również powinien występować w tym miejscu. Mamy jeszcze jeden tutaj, ale wi- wiadomo, że przestępczość w miarę rośnie, więc trzeba dbać o to, żeby mieszkańcy czuli się bezpiecznie. Dlatego komisariat jest bardzo ważnym budynkiem. Dodatkowo myślałem nad budową więzienia. Tak więc to też będzie trzeba wziąć pod uwagę. Jak na razie na całą strefę Lukturs możemy już skończyć przeznaczanie czasu. Budować się będą na pewno, nic z tym złego nie będzie. Teraz przejdźmy do wysiedlania tej strefy, czyli tutaj. Jak widzicie zresztą też jest bardzo dużo miejsca do zasiedlenia, wysiedlenia czy, czy coś innego tutaj ludzie. Mówię wysiedlania, zasiedlania, ale muszą tu zamieszkać, tak? Jacyś ludzie na pewno będą chcieli. Tu mamy bardzo duży hotel, on nawet mógłby być gdzie indziej ustawiony, ale ponieważ już jest, to niechaj już tu będzie. Tam jakoś zbytnio wysokich budynków nie będzie, powiem więcej. Mam taką chęć zrobić tutaj, w tym miejscu, no może tak bardziej jakieś przedmieście czy coś takiego tutaj przed miastem, chociaż już bardziej pasuje to tutaj, bo zobaczcie zresztą sami, że tu by pasowało takie idealne przedmieście, dlatego tutaj strefa turystyczna będzie, tak powiedzmy, do tej linii tych szpitali i tak dalej, będzie się ciągnąć za lotniskiem, ale już dalej będzie solidne przedmieście Luktown. Myślę, że to oczywiście można zrealizować sobie na kolejne odcinki. Natomiast teraz co zrobimy tutaj? Bo tu chciałem, żeby była bardzo gęsta strefa przeróżnych budynków, sklepów i handlu, ale jak sami zresztą widzicie, ogromnego zapotrzebowania na to nie ma. Więc myślę, że możemy również podzielić to tutaj wszystko razem ze sobą, łącznie z tymi budynkami i miejscami, na jakieś przeróżne inne rzeczy. Mieszkalne, biurowce. Chociaż jak widzicie, biurowce to tak słabo. To zresztą widać w tym miejscu, że z biurowcami niezbyt chętnie przychodzą. Dlatego myślę, że znowu nadchodzi noc i znowu mamy straty. To oznacza, że... A halo! Wszyscy się nie cieszą z jakiegoś konkretnego powodu. Sprawdźmy. Chyba przegraliśmy mecz. Właśnie tak, przegraliśmy chyba mecz, dlatego się ludzie nie cieszą.
No cóż, wydatki, nie wydatki. Ja bym wam dał wsparcie dla młodzieży, ale to dziewięć tysięcy to sporo kasy. Dobra, macie w takim razie te swoje wydatki, ale macie w zamian bilety będą kosztować trzydzieści pięć, jeszcze droższe. To bardzo ważne dla miasta, dlatego wydawajcie więcej kasy na bilety, żeby wygrana była jeszcze lepsza. Zobaczymy, czy to się przełoży na zyski, czy też nie, bo póki co to widzę tylko straty, ale tylko w nocy. Być może chodzi o prąd. Właśnie, prąd w nocy jest naprawdę bardzo... Może zaniżymy go sobie bardzo mocno. Bardzo nadmiar. O, teraz nie, teraz jest go za mało, zdecydowanie. Oj, zgasły światła w mieście. sześćdziesiąt procent myślę wystarczy. O, już wróciły światła. Elektryczność w nocy i jej zużycie póki co może być na mniejszym poziomie, ponieważ jak Państwo sami widzą, jest to zbędne wydawanie pieniędzy na prąd. Dodatkowo będziemy przebudowywać sobie komunikację miejską i najprawdopodobniej to zrobimy sobie niebawem. Mówiłem na live'idłach, mówiłem na odcinku, w końcu już nie wiem kiedy to będzie, więc na razie jest, bo jest. W nocy służba zdrowia, zmniejszmy o dziesięć procent wydatki na to, bo na razie to chyba przepłacamy w nocy. Podobnie jeżeli chodzi o całą straż pożarną, a przestępczość w nocy z reguły jest wyższa, więc ja bym w nocy zwiększył, ale może jednak zostawmy jak jest. Nikt nie narzeka na to, że jest zbyt dużo tutaj jakichś przestępców czy coś takiego, więc zostawmy sobie na razie jak jest, w spokoju. Zobaczcie, już lecą zyski, mimo tego, że noc nadal trwa, wystarczyło zmniejszyć troszeczkę te przeróżne takie... A co to mamy? Budynki unikatowe. No to też dziesięć procent mniej w nocy, bo to jednak w nocy mniej zwiedzających. Tak więc okej. Tak jak widzicie, miasto Luktown się rozwija, a tą przestrzeń zostawiłbym sobie jednak jeszcze na później, bo nie mam póki co zbytnio na to pomysłu. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, przebudowaliśmy World Trade Center całkowicie na live'idle. Była budowa, miał być zapis, niestety zapisu nie ma, bo YouTube, wyobraźcie sobie, że YouTube się przyczepił do tego, bo ponoć to propaguje <laughs> terroryzm. Więc nie będziemy w miarę możliwości zbyt wiele pokazywać tych World Trade Center i w ogóle, bo ponoć to propaguje nienawiść i wszystko. Tak więc, a nie wiem, czy też Państwo zauważyli, ale lagi są dość mocne. Strasznie gra laguje, znaczy teraz akurat może nie, ale jak się tak przypatrzymy przez chwilę, dobra, może już teraz nie laguje, ale zdarzają się takie mikrolagi i to właśnie jest spowodowane... O! Tu jest ogromna przestępczość, widzicie, wystarczyło zmniejszyć... Nic nie zmniejszałem. Czyli ta strefa jest bardzo narażona na przestępczość i to prawda. Tutaj narzekają na hałas. Tutaj jest... Ten komisariat przeniesiemy w takim razie troszeczkę w prawo. O kurde, tu korki widzę. A pewno dlatego narzekają na przestępczość, bo o, o, u, a. No ładnie, tutaj się niezłe kokojambo zrobiło, bo samochody nie mogą wjechać. Nie mogą wjechać, bo są korki. Korki są, bo karetka postanowiła A, bo tu szpital, ta? No to, to, to się w takim razie dali nieźle na całego. Zróbmy znikanie pojazdów, o, żeby ruch się poprawił. Nie wiem, co oni robią. Nie wiem, co im strzeliło do głowy, ale sami zobaczcie, jak oni jeżdżą. Jedna karetka wjeżdża, druga wjeżdża, przez co ruch się blokuje i potem tworzy się coś takiego, co Państwo widzą, czyli gigantyczne korki ludności, która zamierza wjechać do Luketown, tej strefy Luktours. Tu natomiast te już nie są potrzebne, dzięki czemu będzie więcej miejsc do zagospodarowania, na przykład na kolejne hotele i w ogóle, tak więc proszę bardzo, macie nowe miejsca. Nie za wiele, ale na pewno wystarczająco. Jak Państwo widzą, w dzisiejszym odcinku udało nam się uzyskać sto jeden tysięcy mieszkańców. Chciałbym mieć tyle widzów kiedykolwiek, ale póki co jest to mało możliwe. Na zakończenie dezaktywujemy sobie tutaj ograniczenia ruchów, nie to, tylko na skrzyżowaniach, żeby pojazdy mogły wjeżdżać na zablokowane skrzyżowania, bo jak widzicie niepotrzebnie zatrzymują się w tym miejscu, a dodatkowo poszerzymy im tutaj dwa pasy, ponieważ również jak Państwo widzą mogliby z tego bardziej korzystać, wystarczyłyby im dwa pasy do dyspozycji. To zresztą widać, że bardzo dużo pojazdów chce dostać się do miasta Luketown, ale mają z tym problem ze względu na korki, które ich nawiedzają. Dlatego wyjazd może nie jest potrzebny tak bardzo, bo widzicie, więcej osób przyjeżdża niż wjeżdża, natomiast ważne jest to, by zachować w miarę możliwości ten ruch na wysokim poziomie. I to widać, że tutaj ta autostrada w tym miejscu przydałaby się troszeczkę grubsza. Ja bym dał plus jeden pas do tego wszystkiego. W drugą stronę też, żeby było symetrycznie, dzięki czemu może zagospodarowanie tych pasów będzie trochę lepsze, co widać w tym momencie. Ludzie się zatrzymują, nie wiem po co. Chyba znowu to ograniczenie się tutaj zmieniło, sprawdźmy. Tak, trzeba je od nowa aktywować w tym miejscu. Okej, i teraz chyba wszystko będzie pod kontrolą. Nadal próbują wpychać się na tamte pasy. Widocznie jest ich za mało, ale więcej raczej już nie zrobię, bo to jest chyba najszersza, no... najszersza droga, jaka może być, chyba że bez drzewek. To musielibyśmy tak zrobić. O. Być może to trochę usprawni teraz ruch. Pasów jest więcej, więc i im powinno się wygodniej. Zobaczcie zresztą sami, na pewno jest wygodniej. Teraz ludzie zdecydowanie lepiej włączają się do ruchu. Ci, którzy jeszcze dopiero zauważyli te zmiany, jeszcze nie reagują na nie. Dlatego ruch wygląda jak wygląda, ale gdy połączymy strzałki pasów i zrobimy małą modyfikację w takim stylu, to na pewno będzie im wygodniej jechać. Podobnie tutaj, żeby jechali w ten sposób.
O. I można również zmodyfikować to w ten sposób, że skoro chcesz jechać dalej, to możesz jechać tym i tym. Oraz tutaj możesz jechać prosto i tylko prosto. A z tego pasa możesz skręcić tu i tutaj. Więc żeby wiedzieli w miarę możliwości, gdzie i czego mają się trzymać, to na pewno im wystarczy. Ok, tu zmieniają natomiast bardzo energicznie pas. Jeszcze wypadałoby ten całkowicie połącz pasy ruchu. Wypadałoby jeszcze całkowicie tutaj zmodyfikować to, żeby trzymali się konkretnego prawego pasa. Jeżeli mają zamiar to robić, to niech jadą, bo muszą być pewni tego, co robią. Tak więc okej, zmiany na pasach ruchu zostały wprowadzone. Od razu zobaczcie, że ruch przepływa dużo sprawniej. To widać, od razu widać, że jest sprawniej. Tak więc proszę Państwa, w tym odcinku to już jest wszystko. Mam nadzieję, że Państwu się bardzo podobało. Mnie tak się podobał ten odcinek, że aż normalnie trafił na tuby, że tak powiem, na YouTube. No, tak więc nie ma tak, że ja robię odcinek i mi się on nie podoba. No, czasem wrzucam, jak mi się nie podoba, ale z reguły odcinki się nie marnują. sto procent stworzonych przeze mnie materiałów trafia na kanał. Widzę, że bardzo obfitość ruchu się zwiększyła. Trzeba będzie trochę tutaj drogi pozmieniać być może, ale to w przyszłości. Tak więc w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne odcinki. Tak więc cześć i czołem!